Czasami zagłuszanie audycji Radia Wolna Europa było tak duże, że jego redakcja musiała szukać innych alternatywnych sposobów na dotarcie do odbiorców w Polsce, szczególnie wtedy, gdy chodziło o naprawdę przełomowe informacje. Tak było w przypadku cyklu audycji Za kulisami bezpieki i partii, e, audycji, które zawierały sensacyjne em, relacje Józefa Światły. Jeśli nie wiesz, kim był Światło, e, czego dotyczyły ujawnione em, przez niego informacje i czym w ogóle było Radio Wolna Europa, kliknij w link do filmu tutaj albo tutaj. Aby relacje Światły mogły dotrzeć do jak największego grona odbiorców, Jan Nowak-Jeziorański, dyrektor Polskiej Rozgłośni, zdecydował się na wydrukowanie najważniejszych fragmentów w formie książeczki. Tak powstała prawie pięćdziesięciostronicowa broszura Za kulisami bezpieki i partii, czyli miała ten sam tytuł co cykl audycji. Dużym problemem było przetransportowanie jej z Monachium, siedziby R W E, ponad żelazną kurtyną do Polski. Tym bardziej, że akcja musiała być masowa, tak żeby obywatelom nie groziły represje za posiadanie broszury. Wydrukowano ją w liczbie około trzech milionów egzemplarzy. Korzystając z doświadczeń innych redakcji narodowych, przede wszystkim węgierskiej i czechosłowackiej, zdecydowano się wysłać te broszury balonami. Cała akcja miała kryptonim Spotlight, trwała kilka miesięcy i rozpoczęła się w nocy z dwunastego na trzynastego lutego tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku. Balony musiały przebyć naprawdę długą drogę. Pomiędzy Monachium a rynkiem we Wrocławiu, gdzie mieści się Muzeum Pana Tadeusza, jest prawie pięćset osiemdziesiąt kilometrów, a balony były znajdowane na terytorium całej Polski. To znaczy, że w zależności od warunków atmosferycznych były w stanie przelecieć nawet tysiąc kilometrów. Musiały mieć więc specjalną konstrukcję. Zobaczmy, jak to było zrobione. Spróbowaliśmy odtworzyć najpopularniejszy typ balonów. Broszury były wkładane do pudełka. Wieczko nie było zamykane, za moment zobaczycie dlaczego. Do pudełka była podczepiona koperta z obciążeniem, które utrzymywało balon w pionie. Broszury nie mogły się wtedy wyślizgnąć. Jako obciążenia używano suchego lodu. Suchy lód jest po prostu zamrożonym dwutlenkiem węgla, który jest naprawdę zimny. Jego temperatura to jest dokładnie minus siedemdziesiąt osiem i pół stopnia Celsjusza. W normalnych warunkach suchy lód nie topi się, lecz sublimuje, czyli ze stanu stałego przechodzi od razu w gazowy. Cała trudność polegała na tym, żeby tak obliczyć ilość suchego lodu, żeby skończył sublimować już nad terytorium Polski. W miarę jak lodu ubywało, pudełko przechylało się. Zawsze na jedną stronę, ponieważ miało przesunięty środek ciężkości. Gdy suchy lód się kończył, pudełko odwracało się, a broszury wypadały.
Suchy lód był więc nie tylko obciążeniem, ale kluczowym elementem dla działania całego mechanizmu. No właśnie, a jak to się działo, że balon w ogóle latał? Do pudełka przyczepiony był gigantyczny worek wypełniony helem. Oczywiście tu znowu trzeba było obliczyć odpowiednią ilość helu, tak żeby był w stanie unieść cały ładunek. Dlatego zarówno pudełko, jak i broszura musiały zostać wykonane z możliwie lekkich materiałów. Balony wysyłano z różnych miejsc. Korzystano przede wszystkim z lotnisk wojskowych, które znajdowały się w amerykańskiej strefie okupacyjnej, czyli w Bawarii, a wysyłano je także z terytorium Austrii. Jeden balon mógł zabrać stosunkowo niewiele. Mieściło się tam mniej więcej dwadzieścia trzydzieści broszur z zeznaniami Światły i innych materiałów, które Wolna Europa też balonami przesyłała. Takich balonów musiano więc wysłać kilkaset tysięcy. Oryginalną broszurę za kulisami bezpieki i partii oraz inne materiały przesyłane balonami, chociażby biuletyn informacyjny R W E, możecie zobaczyć w Muzeum Pana Tadeusza. Do zobaczenia.